Wiesz co? Ja to dzisiaj chciałem gdzieś wyjść. Ale spodnie to te czy te? Chyba te, nie? Też tak myślę. Bra. Znów noszę sobie bagi, pikaldy mi fitują. Ty coś o Stradivarius, ja mówię twoje zdrówko. Beach club na plaży, zgadnij, weekend był jak to ująć. Dziewczyny nie jak Barbie, zamawiam dla nich bourbon. Stylówka niczym z lumpa, słońce oświetla miasto. Dla nas dziś nie ma pracy, nie ma dla nas też lekarstwa. Twoja ostatnia paczka, odrzucona transakcja. Nie jest mi z tym wstyd, bez znaczenia, ktoś się patrzy. Dziś mnie nie musisz lubić, oksy niczym na nartach. Mam na maszynach farta i trochę wbite w kaca. Fura nie chciała palić, więc została gdzieś na światłach. Mam tu z domieszką Sprite'a, smak minionego lata. Znów noszę sobie bagi, zegarek wolniej tyka. Wychodzę na bulwary, tu Warszawa nie zasypia. Raz jak przybłęda, raz trochę koleś z klasą. Raz jak przybłęda, raz trochę koleś z klasą. Znów noszę sobie bagi, zegarek wolniej tyka. Wychodzę na bulwary, tu Warszawa nie zasypia. Raz jak przybłęda, raz trochę koleś z klasą. Raz jak przybłęda, raz trochę koleś z klasą.
Poczekaj chwilę, <laughs> potrzebuję zwolnić, nim zrobimy kolejne mile. Smażymy gipsztyle, każda sama happy mealem. Już nie narzekaj, to zabawy killer. Zostawmy wspomnienia złe w tyle, jest milej jakby. Może lepiej, że jest martwy. Już nie masz czym się martwić. Idę nowym światem, wszystko się błyszczy jak oczy tej miłej. Zegarek chce niszczyć tę chwilę, spokojnie, na szczęście go wcześniej zwolniłem. Widzę, jak to miasto żyje, imersyjnie czuję muzykę. I mimo iż ciągle abstynę, to ziom mój kolejkę wypije tu za mnie. O. Dzisiejszy wieczór freestylem, dziś żyję jak chcę, keps to za rankiem. Zahaczę o knajpę, zostawię tam kaskę. Lubię nowe smaki, zwłaszcza jak mam gandzie. A gdybym był magiem i mógł sobie wybrać trzy życzenia, to życzyłbym sobie więcej takich tripów, więcej smakołyków i weed do palenia. <laughs>
Znów noszę sobie bagi, zegarek wolniej tyka. Wychodzę na bulwary, tu Warszawa nie zasypia. Raz jak przybłęda, raz trochę koleś z klasą. Raz jak przybłęda, raz trochę koleś z klasą.